Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj dziewiętnastego grudnia, a oto kolekta tego dnia. Boże, przez narodzenie Twojego Syna z Najświętszej Dziewicy Maryi zajaśniała przed całym światem Twoja potęga. Spraw, abyśmy zachowali nienaruszoną wiarę w tajemnicy wcielenia i sławili ją z pełnym miłości oddaniem. Mowa jest w kolekcie o Bożej potędze. Gdy słyszymy to słowo w odniesieniu do Boga, to w jaki sposób sobie go wyobrażamy? No właśnie, pewnie na tronie z pełnym majestatem, a tymczasem Bóg rodzi się jako niewinne, malutkie dziecko. Bóg pozostawia siebie w kawałku drobnego, malutkiego kawałka chleba w sakramencie Eucharystii. I to jest coś niesamowitego, że wielki, potężny Bóg przyjmuje ludzkie ciało, takie samo ciało jak twoje, ciało małego dziecka, że zostawia nam się w tym drobnym sakramencie. I co my właśnie z tym zrobimy? Mówi kolekta o tym, abyśmy tajemnicę Bożego Wcielenia sławili z pełnym miłości oddaniem. Niech właśnie ta Boża miłość, którą przynosi nam Jezus Chrystus i Jego dar w sakramencie Eucharystii i wszystkich pozostałych sakramentach, sprawi, że właśnie z miłością będziemy się tym wszystkim dzielić, tym, co od Chrystusa otrzymujemy. Nie tylko w tym przedświątecznym czasie, gdy robimy jakieś dobre uczynki albo pomagamy naszym bliskim, ale przez całe nasze życie. Niech dobry Bóg nam wszystkim błogosławi. Szczęść Boże.